Cześć, witajcie. Ja nazywam się Michał Kogut, a to jest Kogucia Łączka. Jest pewien taki stary sposób na przechowywanie już ugotowanych rzeczy. Już moja babcia, będąc takim małym szkrabem, pokazywała, że brała ziemniaki, wkładała w pierzynę i można było je przechować. A my dodatkowo unowocześnimy ten sposób i spróbujemy ugotować w tej pierzynie. Zalejemy wrzątkiem i zobaczymy, czy po jakimś czasie uda się to ugotować. Dodatkowo mamy tutaj dwa termosy. Do nich wsadzimy sobie ryż, też zalewając wrzątkiem wcześniej, i zobaczymy, po jakim czasie to wszystko się ugotuje. Woda się zagotowała i teraz zasypiemy naszym ryżem. Oj, sypie się na boki. Jeden termos i termos. Oj, ten jest węższy. I termos drugi. No i zalejemy to wrzątkiem, żeby nie przedobrzyć. Ok. I drugi. Dobra. Zakręcimy sobie te dwa termosy i zostawimy. Ten zostawimy na 3 godziny, a ten zostawimy sobie na godzinkę. O, tutaj w miejscu mogą stać. I zobaczymy po kolei, czy one smakowo są w ogóle nadające się do czegokolwiek po takim czasie. Ziemniaczki się zagotowały. Wyłączymy je. I teraz nie mamy gazety. Babcia zawsze to w gazetę wkładała. A my włożymy sobie to w torbę taką papierową. Myk do środka. Ale ciepłe. Zawiniemy i pod kołdrę. Dobrze, mamy stanowisko nasze. Jest deska, żeby się to nie wylało. Jest tak w miarę na płasko. Położymy i zamkniemy sobie grubą kołdrą i jeszcze dodatkowo delikatnie kocykiem. A gdy się zrobi nasze, gdy ugotują się tamte ziemniaki, to włożymy je tutaj i też zobaczymy, jak to czasowo wyszło. Ok, ziemniaki już się ugotowały. Teraz będzie trzeba je odcedzić. A gdy odcedzimy ziemniaki, to je utłuczemy.
Jest, ziemniaki odcedzone. Właściwie nie powiedziałem wam, dlaczego mamy... Dodam jeszcze masełka sobie, ja lubię masełko. Nie powiedziałem wam, dlaczego właściwie mielibyśmy w ten oto sposób robić z ziemniakami, czy to z ryżem. No z ryżem chcemy zrobić tak, czy jeżeli mielibyśmy mało gazu gdzieś, nie moglibyśmy podgrzać, albo mielibyśmy mało opału na ognisko, no to chcielibyśmy zagotować to tylko i zamknąć, żeby mogło przetrwać. Znaczy, mogło się ugotować po prostu, zużywając mniej paliwa. A ziemniaki te, które teraz tłukę, czasem jest tak, że członkowie rodziny nie kończą o tym samym czasie swoich zajęć i przychodzą w różnym czasie i chcieliby zjeść też ciepłe ziemniaki, a takie z mikrofali czy z piekarnika, no to już nie jest to samo. Ok. A tak wstępnie utłuczemy, dobijemy. I tak jak tamte, włożymy sobie, zamykamy, włożymy sobie do worka. Włożymy sobie do worka. O tu, ten worek jest większy, bo i garnek jest większy. Tak. Zawiniemy. Najlepsza byłaby gazeta. Ale gazety nie mam, bo nie czytam takich papierowych rzeczy. Ale mam takie worki, dlatego w takie worki zawiniemy. Ok, są już nasze tutaj ziemniaczki na miejscu. Położymy je obok tamtych. I zamykamy szybciutko, żeby to się wszystko ładnie trzymało. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobrze, minęła już godzina 10, odkąd zalaliśmy nasz termos. Wlejemy sobie z niego wodę i zobaczymy, czy ten ryż doszedł. Przecedzimy. Oho, ryżu, a ryżu. Wszystko wyszło? Gdzie? To dopiero pół termosu się ubiło. To można było to przemieszać. Tak, trzeba było to przemieszać. Jest nawet inny kolor. Okej. Dobra, weźmy sobie widelec. Weźmy ten, który był na początku samym. Zobaczymy, czy będzie dobry. Ty, no ugotował się. A ten ze spodu, który ma inny kolor?
Jest twardy. Czyli wniosek. Godzina 10 wystarczy w zupełności, jeżeli po zalaniu wrzątkiem zamieszamy. I myślę, że też po pół godziny pasowałoby go znowu przemieszać. No dobra. Jest twardawy ten ryż, co był na spodzie. No widzicie, zasypaliśmy i zalaliśmy wodą. Czyli ten, który był na górze. No. A przemieszajmy. Weźmy ten samiuszkiej góry. No jak najbardziej. Godzina 10 wystarczy. Bez problemu. Czyli jeżeli przemieszamy, to godzina 10 wystarczy. Zobaczymy, jak po 3 godzinach bez przemieszania z tym pójdzie. Minęło już 3 godziny. Zobaczymy, jak tam w naszym termosie. Nie będziemy go mieszali, ani nic. Otworzymy tak jak tamten. Cieplutko, gorąco bym powiedział nawet. I wylejemy to wszystko. No, gdzie wody wiele nie zostało. O, czy to wyjdzie? Okej. No okej, skosztujmy. Jak to się miewa? Wygląda ładnie. Apetycznie. O! Rozgotował się nawet, ci wam powiem. Czyli wystarczyłoby spokojnie półtorej, 2 godziny nawet by wystarczyło. Bo teraz jest taka konsystencja dość, no, takiego rozgotowanego ryżu. Jak ktoś lubi tak bardzo szybko, bardzo drobno rozgotowany, to jak najbardziej się nada. Jeżeli ktoś woli taki w sam raz jak ma być, no to tak 1,5 do 2 godzin. W zupełności jest dobrze. No ale jest gorący, wrzący i jak najbardziej nie trzeba wtedy go mieszać. Czyli bez mieszania, nawet z mieszaniem 2 godziny, półtorej. Wyciągnąłem nasze ziemniaczki. Zobaczymy, czy bardzo gorące. To są nasze ziemniaczki utłuczone. Weźmy sobie widelec. Parzy. Pokrywka parzy. Czyli po 3 godzinach jest gorące. Jak ze smakiem i z temperaturą.
No są takie, jak powinny być. No, 3 godziny spokojnie wytrzymują. Możecie sobie 3 godziny pod kołdrą przechować. Jedna kołdra ze spodu, druga z góry. Do worka albo dwiema gazetami obwinąć. Jak najbardziej będzie to dobre. Ziemniaki są, no co tu mówić, no są takie, jakby się je wyciągnęło, troszeczkę chłodniejsze są, niż jakby się je wyciągnęło z palnika bezpośrednio. Zobaczmy teraz, jak się zachowały ziemniaki, które gotujące ściągnęliśmy i włożyliśmy od razu pod kołdrę. A tu mamy ziemniaczki, które były zalane, które były gotującą wodą zalane i zobaczymy, czy się... Ała, gorąca ta pokrywka. Zobaczymy, czy się w ogóle ugotowały. Weźmiemy sobie na początek nóż. Chyba nic z tego, chociaż... No dobra. Zrobimy coś takiego. Nie odcedzając ani nic. Zobaczymy, czy się przekroi na pół. No takie... Przypomnę, że ziemniaki te i te były wcześniej przekrojone na pół. I skosztujemy. No są ciepłe. Nie. Nie są dogotowane. Da się je jeść. Zjadłbym. Zobaczmy, jakbyśmy je utłukli. Jak będą smakować i się zachowywać. Po utłuczeniu są ok. Nieutłuczone jest takie wrażenie lekkie, że są nie dość, ale jak najbardziej 3 godziny ziemniaków wystarcza. Można by się do 3,5 pokusić, myślę, żeby były już takie, jak mają być. Dobra, przecedzimy je. Otworzymy sobie, niech trochę ta wilgoć z nich wyparuje. No i co? To był mój dzisiejszy test. Także myślę, że dał Wam do myślenia. Widzicie, macie już jakieś pojęcie, jak można przechować ziemniaki, tak jak w poprzednim przykładzie, czy jak można je ugotować bezpośrednio, czy chociażby w termosie. No to w tym termosie jakby zostawić do, powiedzmy, do jutra, one byłyby dalej gorące, byłaby ciapa. Ale taka ciapa, że dałoby się to zjeść.
Także zachęcam Was do własnych testów. Zobaczcie sobie w opisie link do grup facebookowych, czy to o hydroponice, czy to o samowystarczalności. Jeżeli chcecie wspomóc mój kanał, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie na dole, udostępnijcie na swoim Facebooku albo gdzieś. Ja Was zapraszam do subskrypcji i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!